Hej, witajcie. Ja jestem Shr3ku e, i witam was e, w pierwszym raporcie z weekendowych beta testów Star Wars The Old Republic. Jest to nowe M M O twórców na przykład Mass Effectu, Dragon Age'a, czyli studia BioWare, które jest to pierwsza próba na poletku gier internetowych. No i właśnie po długich, długich perypetiach, w sumie prawie dwóch godzin udało mi się zalogować na serwer. To jest, są straszne kolejki, ale udało się. I jak zastanawiając się, kim grać, to stwierdziłem, że na razie wybiorę sobie Repu- Galactic Republikę. Republikę Galaktyczną. Także jedziemy. Teraz yy, po bardzo ciekawym wprowadzeniu. Pewnie ono już było, już pewnie większość z was widziała, bo to było jedno z, jedna z animacji, którą wykorzystali przy promocji filmu. To teraz sobie obrać klasę. Do tworu jest trooper, czyli żołnierz, przemytnik, doradca Jedi, Jedi. A pewnie będę zmieniał Jedi Knighta. No, czyli Guilda. Tutaj jest opisane, kim możemy grać, na jakim poziomie, e, jakie są skille, role i historia. Jedi. Ale to nie ma się tego mówić. No to wybieram Jedi Knight. Mm. Teraz wybieramy ras. Są do wyboru ludzie, Miraluka, Twi'leki, Miralimir, Mirialanie i Zabrak. Hmm. A, chyba zostanę przy ludziach. Co tam niepodobne, ale
I've dedicated my life to serving others.
I will face down all darkness in the galaxy.
teraz trzeba stworzyć swojego <clears throat> rycerza. No to, to wam przewinę, żebyście się nie znudzili.
Dobrze. Mm. Mam wrażenie, że na razie jest trochę mało opcji, bo jak na współczesne R P G. Jednakże na przykład porównując do WoWa jest bardzo podobnie. No to co? Zaczynamy. Em, przez ten okres, który czekałem na logowanie, było widać, że BioWare testuje cały czas wydajność swoich serwerów, jak również dodaje nowe. Eee, właśnie ten, na którym jestem, został świeżo otwarty, dlatego udało mi się na niego dostać bez żadnej kolejki, które na inne serwery są nawet po kilka tysięcy ludzi.